Piękna, pachnąca świeżością, kolorowa i dobrze wyposażona świetlica dla dzieci powstała w Łużyckim Centrum Medycznym w Lubaniu. To tak zwany pokój życzliwości. Dzieciom i ich rodzicom od razu przypadł do gustu. Co ci się podoba w tym pokoiku?
Dobrze.
Dobrze. A co jest fajnego tutaj najbardziej? Konik widzę, ci się podoba.
Konik.
Oj, bardzo mi się podoba, strasznie brakowało tutaj takiego pokoju. Jak trafiliśmy tu z Amelką, no to po prostu dziecko musiało siedzieć w pokoiku, gdzie dla takiego trzylatka jak Amelka, no to jest straszny problem. Także myślę, że dzieci na pewno będą zadowolone.
Inwestycja przeprowadzona została z myślą o najmłodszych pacjentach oddziału pediatrycznego lubańskiego szpitala. Tutaj przynajmniej mali pacjenci mogą miło spędzić czas, który niemiłosiernie potrafi dłużyć się podczas choroby i pobytu w szpitalu.
Bardzo się cieszymy, i, że, że te dzieciaczki zyskały tutaj mali pacjenci.
Pokoje życzliwości to akcja Wrocławskiego Stowarzyszenia Pozytywne kropka com, które przeprowadza takie remonty w świetlicach szpitalnych w całej Polsce. To już dziewiąte takie życzliwe miejsce.
Pokój życzliwości w Lubaniu e, tworzyliśmy przez ponad miesiąc, prace remontowe tyle trwały. E, projekt e, robiliśmy około dwóch, trzech tygodni i w, w sumie wyszło około dwóch miesięcy. Tablice magnetyczne, ściany są pięknie pomalowane i można potem malować kredą. Dzieci mają z tego bardzo fajny, e, fajną radość. E, przede wszystkim półki na jakieś książki, dużo półek na mm, kredki, na takie rzeczy do artystycznych prac.
Sponsorami Pokoju Życzliwości w lubańskim szpitalu była Fundacja Banku Zachodniego oraz firma doktor Schumacher. Koszt Pokoju Życzliwości to dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Są ta, dla mnie osobiście są dwa aspekty tutaj. Z jednej strony ten taki, że dzięki naszej fundacji, Fundacji Banku Zachodniego W B K mogliśmy wesprzeć to finansowo, to przedsięwzięcie piękne, które tutaj owoc właśnie dzisiaj mamy przyjemność oglądać, ale z drugiej strony jest tutaj taki aspekt zaangażowania naszych pracowników prywatnie, tak? Dzięki, tak jak tu już <clears throat> pan z fundacji, pan Tomasz wspomniał, i pan prezes, pani Wiolety, która tu była głównym motorem, silnikiem i wulkanem energii w tym przedsięwzięciu, <laughs> ale nie tylko, bo tak jak mówię, oprócz tego wsparcia finansowego, to uważam, że dla nas jakby osobiście bardzo cenne jest to, że zaangażowali się pracownicy oddziału.
Nasze stowarzyszenie Pozytywne kropka com od trzech lat zdecydowaliśmy na taką inicjatywę, tak aby promować tą życzliwość wśród małych pacjentów, czyli dzieci, które w sposób niezależny od siebie, losowy mogą trafić do szpitala i często oderwane od tej domowej, szkolnej rzeczywistości jednak, jednak mocno to przeżywają i naszym zdaniem takie miejsca chociaż w niewielki sposób mogą uprzyjemnić ten pobyt w szpitalu i, i, i zmniejszyć taki ten dysonans, stres, jaki tutaj dzieci, dzieci przeżywają.
I także stworzyliśmy taki koncepcyjny projekt świetlicy dla dzieci. Szukamy sponsorów, którzy z nami zgadzają się i chcą takie, takie projekty finansować. W tym wypadku tutaj życzliwość B Z W B K i doktor Schumachera, tak, jakby była możliwość zrealizowania tego projektu u Państwa w szpitalu.
Chciałam tutaj podziękować na ręce Fundacji pana Tomasza też również za zaangażowanie pierwszego koordynatora, bo oczywiście pani Karolina mnie tutaj dopingowała cały czas, ale również był pan Bartek, który tak naprawdę jego cierpliwość <laughs> przy tym podpisywaniu umowy i jakby finalizowaniu transakcji z fundacją naprawdę była pod wrażeniem, także ja też z drugiej strony tak, chciałabym podziękować swoim współpracownikom, panu Adamowi Płonskiemu <laughs> też, który jest dyrektorem Bogatyni, ale również się zaangażował, a moi pracownicy są dzisiaj w oddziale, ale myślę, że im się też należy takie podziękowanie, bo wiele serca włożyli w to, żeby tutaj tak właśnie było ładnie.
Najważniejszy jest odbiorca, więc dzieci i e, za właśnie dostrzeżenie, powiedzmy sobie, e, tego, że no, dzieci w szpitalu są w specyficznej atmosferze, więc ta życzliwość właśnie, takie wsparcie, które przyświeca niejako działalności fundacji, a również w tym momencie współdziałanie banku, a też i osobiste zaangażowanie pracowników, więc ja mogę tylko tyle powiedzieć. Dziękuję wszystkim.
A mali pacjenci szybko zaczęli korzystać z nowo otwartego pokoju specjalnie dla nich. To przyjemne miejsce będzie pozwalać im choć na chwilę zapomnieć o chorobie i po prostu pokonać szpitalną nudę.